No i ruszyły. A P Orlen Gdańsk kontra K K S Czarni Antrans Sosnowiec. Tutaj jest Zofia Buszewska. Od razu doskakuje do niej przeciwniczka Buszewska. Schodzi do środka, próbuje znaleźć sobie trochę miejsca. Kapitalne podanie. Czy był tam gdzieś spalony? Interweniuje Jessica Ludwiczak. Pierwsza groźniejsza sytuacja. Klucz tej wypowiedzi. Jej najważniejszy element zawarty w ostatnim zdaniu. Punkty, punkty i jeszcze raz punkty. Ania Skrzypczyk dochodząca piłka jeszcze gdzieś tam się zakręciła. No i będzie czwarty. No ale tymczasem trzeba jednak mieć respekt wobec przeciwnika, szczególnie kiedy ten szarżuje prawą stroną i ma otwartą drogę do bramki, bo wówczas może się robić niebezpiecznie. Jest
Ale brakuje gdzieś tego wykończenia, brakuje tej kropki nad i.
tak, bez tak zwanych setek, chyba że może teraz jakaś się pojawi. No, strzał w sam środek bramki, ale
Włodarczyk. Kirsch Downs biegnie lewą stroną.
bardzo dużo przestrzeni z lewej strony. Bardzo dużo przestrzeni z lewej strony, którą próbuje teraz zagospodarować Ania Skrzypczyk. Podanie po linii. Wchodzi w pole karne już Kołodziejek, ależ tuż obok słupka. Mielibyśmy naprawdę bramkę.
Zimecka czy Skrzypczyk? Zimecka.
Jednak Zimecka w kierunku bramki. Chciała wykorzystać też chyba zero do zera Orlen Gdańsk kontra Czarne Sosnowiec. No.
Czarne próbowały przyjąć piłkę. Dalej atakują gdańszczanki. Szewczuk w kierunku Włodarczyk. Biegnie Włodarczyk z Kołodziejek. Na szczęście dogadały się piłkarki Orlenu. Piłka w kierunku Kołodziejek. Nie ma mowy o spalonym.
Ależ jeszcze to chyba nie jest koniec tej akcji, nie ma mowy o spalonym, niestety nie ma mowy. Ależ teraz rozsądnie wypuściła swoją koleżankę, Kołodziejek ściga się z prawej strony z zawodniczką z Sosnowca. Teraz trochę zwolnione tempo tej akcji, będzie szukać zagrania czy miejsca do strzału. Jednak oddaje piłkę do Clarisy, ta próbuje dośrodkować. Zobaczmy, czy znajdzie się tam jakaś głowa, która trąci tę piłkę. Tak się niestety nie stało.
Dobre zagranie Zuzi Karwackiej w kierunku Kim Sanford. Główkuje. Zawodniczka gdańskiej drużyny.
I znów aut, czy to będzie daleki wrzut na pole? No nie na tyle daleki, nie na tyle mocny, bo zatrzymał się już na pierwszej przeszkodzie, ale cały czas Sosnowiec przy piłce. Teraz dośrodkowanie, była w powietrzu Kimberly Sanford, gdzie jest piłka? Szczęśliwie łapie ją Jessica Ludwiczak. Zobaczymy, jak bardzo weźmie je do siebie Zimecka na pole karne. Trochę zamieszania, skacze do piłki golkiperka Martyna Małysa. Dużo koncentracji, aby nie pozwolić sobie wbić bramki. To już się na pewno nie stanie, bo to jest gwizdek, który kończy to spotkanie. zero do zera, więc takim rezultatem kończy się mecz pomiędzy A P Orlen Gdańsk a Czarnymi Sosnowiec.